Okej, ja jestem Natalia i będę przeprowadzała wywiad z Martiną i Alessią na temat pobytu w naszej szkole. Więc skąd w ogóle przyjechałyście?
E, obie jesteśmy, jesteśmy z Włoch i ja dokładnie jestem z Sycylii.
Ja jestem z Neapolu.
Okej, rozumiem. I chodzicie tutaj do szkoły.
Tak.
A na jakie profile?
Ja jestem w drugim A na Matchem.
Ja jestem w klasie druga E na profilu humanistycznym.
Okej. I jak myślicie, jakie są takie największe różnice między szkołą i ludźmi w Polsce i we Włoszech?
Mm, Na przykład najwidoczniejsza rzecz dla Polaków jest e, zawieranie nowych znajomości dla mnie.
Um, okej.
I na przykład tutaj w Polsce w szkole e, wy zmienicie klas, e, klasy każda, każdą lekcja, em, a my we Włoszech nie.
Mhm.
Albo macie em, każdą lekcję przerwa dziesięć minut, a my w Włoszech mamy tylko jedna.
Okej. I ile trwa?
Mm, piętnaście minut.
Okej. E, A czy ciężko wam było się tutaj zaklimatyzować w Polsce, przyzwyczaić?
Mm, tak, ja myślę, że było trochę trudne, bo na przykład mm, pogoda była bardzo różna dla nas i na przykład tutaj pierwszy raz zobaczyłyśmy śnieg i, jeździ,
Mhm.
Albo pierwszy.
i tak jeździliśmy na nartach też.
I podobało wam się?
Tak, bardzo.
Tak. <laughs>
Okej. <laughs> E, Jak wygląda wasza nauka polskiego?
E, dopiero tutaj zaczynaliśmy e, uczyć się polskiego, bo kiedy przyjechaliśmy, nie umieliśmy nic.
O.
I mm, na przykład robili, robiłyśmy em, jedna lekcja z polskiego na dwie godziny raz w tygodniu.
Mhm. Okej. A jaki jest wasz program tutaj? Em, Na co poświęcacie najwięcej czasu?
Mm, program to jest program roczny. Jesteśmy z organizacją A F S-u, która po angielsku znaczy American Field Service.
I z którą możemy zobaczyć na przykład dużo miast w Polsce i jak wygląda kultura tutaj.
Jakie miasta Wam się najbardziej podobały z tych, które odwiedziłyście?
Mm, myślę, że Kra- Cracovia dla mnie jest najlepsza.
No, albo Poznań też bardzo mi się podobało.
Tak, piękne miasto.
Mhm.
<laughs> A czy smakuje Wam polskie jedzenie?
Tak, oczywiście.
Tak. <laughs>
Mm, tutaj pierwszy raz y, oczywiście jedliśmy mm, polskie jedzenie, na przykład najlepsze dla mnie jest, e, są pierogi albo barszcz.
Albo barszcz z łuskami.
Mm, tak. <laughs> Em, czy em, we Włoszech istnieje jakiś stereotyp dotyczący Polaków?
<laughs> Mm, tak, na przykład my we Włoszech myślimy, że wy Polacy pijecie dużo alkoholu.
Że jesteście bardzo religijni i Polacy na przykład są blaży i kiedy oni na przykład przyjeżdżają e, na przykład do
Mhm.
No.
Włoch i oni opalają się, on szybko się robią na przykład czerwony.
A, tak. <laughs>
<laughs> Tak.
E, Okej. Em, czy wiążecie mm, tak jakby przyszłość swoją z Polską? Czy zamierzacie tutaj jeszcze kiedyś wrócić?
Mm, zastanawiamy nad studiowaniem w Krakowie, ale mm, na pewno będziemy wracać, myślę, bo tutaj, te, tutaj teraz mamy drugą rodzinę i dużo
Mhm.
Przyjaciółmi.
przyjaciół. No.
Okej, także bardzo dziękuję.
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 Sobie.
Brawo!
Ale blaży było dobre. Blaży. Blaży.